Dlaczego warto oczyszczać z negatywnych energii pomieszczenia? Po prostu by na nas negatywnie nie wpływały. Na przykład jedna z moich kursantek opowiedziała mi, że ma problemy finansowe, chociaż wcześniej ich nie było. Zapytałam się jej wtedy, czy w danym momencie, w danym okresie czasu, czy coś dostała, pożyczyła, nie wiem, kupiła, odziedziczyła, bo być może ta rzecz była zainfekowana energią biedy czy braku. Powiedziała, że odziedziczyła dom po babci. No to powiedziałam, że można najpierw tu poszukać przyczyny, niech oczyści cały dom i zobaczy, co się stanie. Po kilku miesiącach zaczęłyśmy rozmawiać, ona zadzwoniła i przypomniała mi się ta sprawa. Zapytałam jej się, czy zrobiła to, co powiedziałam, czy podziałało, czy trzeba szukać dalej. Powiedziała, że ona już dawno o tym zapomniała, że następnego dnia po kursie oczyściła wszystko od piwnic po strych i problem rozwiązał się w ciągu miesiąca. Natomiast kiedy sprzątała strych, okazało się, że tam były zeszyty babci z zapisem jej długów. Ten dom powstawał metodą gospodarczą i w pewnym momencie dziadek zmarł, więc mniej pieniędzy było na wykończenie tego domu, a dom nie był jeszcze wykończony. Babcia nie chciała podzielić się swoimi problemami z rodziną, żeby nie myśleli sobie, że jest jakaś nieporadna, więc zapożyczała się u sąsiadów, a kiedy się zapożyczała, rosła w niej energia ubóstwa i braku. I chociaż babcia odeszła, to te energie zostały. Kiedy rodzina się tam wprowadziła, zaczęło to na nich oddziaływać. Dopiero po usunięciu negatywnych energii problem się skończył. Tak więc widzisz, jak bardzo pomieszczenia mogą wpływać na nasze życie, na nasze samopoczucie i nieraz na nasze zdrowie. Dlatego warto usuwać te negatywne energie.